Cześć, tutaj Marcin z sowiero.pl. Obiecałem, że zrobię drugie zestawienie koncertów. To robię. Jeżeli chodzi o sierpień, wybrałem 4 artystów, nie tylko na ich solowych koncertach, ale także gwiazdy, które po prostu pojawią się w ramach jakiegoś festiwalu. Mamy dla Was bardzo dobrą wiadomość. Będziemy osobiście na jednym z festiwali na 100%, ponieważ jesteśmy jego patronem medialnym. Chodzi tutaj o festiwal Illegal Noise, który odbędzie się 30 sierpnia w Krakowie. Jeżeli chcecie nas spotkać, musicie pojechać na Illegal Noise, a poza tym, żeby zobaczyć wspaniałe gwiazdy, takie jak Bedoes, Dwa Sławy, Solar, Malik Montana, Koals czy Ruchy. Jeżeli interesuje Was scena hip-hopowa, to koniecznie musicie tam być. Jeżeli nie dacie rady być w Krakowie, to możecie też przyjechać do Łodzi, bo w Łodzi też na pewno będzie i w innych miastach w Polsce też. Ale Kraków będzie najlepszy, bo my tam będziemy. To jest chyba proste. Calvin Harris. Calvin Harris chyba dał się namówić, bo zabrali go do Muzeum Lotnictwa i wystąpi w Muzeum Lotnictwa podczas Kraków Live Festival 17 sierpnia. Warto pojechać, wspaniały festiwal. Calvin Harris jest świetnym DJ-em. Jeżeli lubicie jego twórczość, to nie może was też tam zabraknąć. 21 sierpnia chyba wszyscy fani metalu ciężkich brzmień spotkają się w Warszawie, bo na PG Narodowym pojawi się nie kto inny jak Metallica. Zespół, którego nie trzeba przedstawiać, który jest w Polsce dosyć regularnie, ale frekwencja na jego koncertach nie spada. Nie wiem, czy dostaniecie jeszcze bilety, ale jak jeszcze gdzieś są, to koniecznie je kupcie, bo mogą się zaraz skończyć. My też tam będziemy. Jeżeli nie wszyscy, to ja tam będę i też sobie możemy porozmawiać. Ostatni koncert, o jakim chciałem wam powiedzieć, to koncert Alana Walkera, który wystąpi podczas Fest Festiwalu, który odbędzie się w Parku Śląskim w Chorzowie. Festiwal trwa od 23 do 24 sierpnia. Także jeżeli chcecie nas spotkać na koncertach, wiecie, gdzie macie jechać, a to są najfajniejsze koncerty. Cześć!